Ponad 40 osób postanowiło wykorzystać piękną pogodę i wybrać się na zmotoryzowany rajd śladami mazurskiego poety Michała Kajki. Taki rajd Towarzystwo Miłośników Ełku zorganizowało po raz czwarty. Zdaniem organizatorów to dobry sposób na poznanie terenu powiatu.
Michał Kajka w jakiś sposób jest związany z miastem Ełku i ponieważ jego pomnik znajduje się w centrum praktycznie miasta, od samego początku nasze towarzystwo jest z tym poetą walczącym o mazurskość, o język polski związane i stąd staramy się przynajmniej raz w roku w jakiś sposób uczcić jego pamięć.
Rajd miał swój początek przy pomniku poety. Tam uczestnicy otrzymali rajdowy opis trasy i zaznaczone miejsca prób sprawnościowych, bo takie też były w planach. Uczestnicy musieli na przykład toczyć dużą oponę i na czas zmienić koło. Tego nie bały się nawet kobiety.
Pierwszy raz zmieniałam koło tak w życiu. I udało się, <laughs> przykręciłam. Także mam nadzieję, że następny pójdzie lepiej.
Oprócz sprawności trzeba się było także wykazać spostrzegawczością i wiedzą o Michale Kajce. Najlepiej z jazdą i testem poradziła sobie rodzina małolepszych, którzy pojechali w trasę z dwójką małych dzieci.
Trudności żadnych nie było, taki rajd spokojny. Bardziej polegał na tym, że tam na wyłapywaniu jakichś informacji w terenie niż na jakiejś trudnej jeździe. Byliśmy po drodze w Muzeum Kajki, to tam można było parę rzeczy zaczerpnąć, że tak powiem. No i praktycznie z tego później jeszcze był test, no, o Michale Kajce.
Drugie miejsce zajęli Amelia i Krzysiek Głuchowcy w Peugeot 106. Trzecie zajęli Kamil Skrocki i Mateusz Nowicki na kładach. Na zakończenie pokazy pomocy przedmedycznej przeprowadzili strażacy. Uczestnicy mogli sami spróbować, jak poprawnie wykonać sztuczne oddychanie. O bezpieczeństwie drogowym opowiadali natomiast policjanci.